Witam Państwa. Dni są coraz cieplejsze, mamy więcej słońca. Firma Velux proponuje w swoich akcesoriach markizy i mamy na poddaszu chłodniej. A jeżeli słońce nam nie daje rano spać, zasuwamy roletę. Firma Pruszyński będzie prezentować swoje pokrycia dachowe. Mamy pokrycia dachowe, mamy okna dachowe z akcesoriami. Trzeba lukarny jeszcze czymś docieplić. Od tego jest firma Grainplast. W najbliższy czwartek, drugiego czerwca, zapraszam na śniadanie w firmie Jetro. Karol Walo.